Siemaneczko mordeczki, z tej strony DzepstaTV. Dzisiaj wam pokażę, jak wgrać tekstur paka do Minecrafta Dezutu. A więc pierw wchodzimy w link, link będzie w opisie, pobieramy, reklamę zamykamy. Ja do was wracam, jak to się pobierze. Jak to wam się pobierze, przeciągamy to na pulpit. Tu nam już nic nie będzie potrzebne. Wpisujemy procent app data procent kropka Minecraft resource pack. Teraz bierzemy tu ten folder. Teraz jesteśmy w Minecrafcie, bierzemy opcje, paczki zasobów. Zaraz wam pokażę, jakie to są efekty. A więc takie są efekty. Ładne, bardzo mi się podoba. Dziękuję za oglądanie. Jeśli film się podobał, zostawcie łapkę w górę. Subskrybujcie mój kanał, a ja się z wami będę żegnał. Pa, pa!